Jak pani ocenia w ogóle e, to doświadczenie z tym reportażem? E, Pani rozwoju e, dziennikarskim, czym ono dla pani było?
No to na, na pewno było bardzo ważne doświadczenie, dlatego że, mm, że przede wszystkim to było stypendium, prawda? Ja musiałam zrobić jakiś reportaż, wybrałam, że pojadę do Brazylii. I myślę, że to był bardzo dobry wybór, bo nie dość, że zdobyłam takie doświadczenie bycia dziennikarzem gdzieś, czyli nie pracującym tu w Polsce, tylko dziennikarzem, który musi sobie poradzić z różnymi przeciwnościami losu, który nie wie, gdzie będzie spał na drugi dzień, no bo nie wie, który nie wie, z którą rodziną przyjdzie mu spędzić czas, albo nie wie, co tam spotka, co tam znajdzie. To też było takie doświadczenie dziennikarza śledczego w Brazylii. To na pewno dużo mi dało, ale ten reportaż i te nagrody, które on zdobywa, dał, dały mi taką niesamowitą pewność siebie. Ja zaczęłam zajmować się tematami, których kiedyś bym nie zrobiła, bo myślałabym, że, że ja się nie nadaję, że jestem za słaba, że nie powinnam y, zajmować się tak trudną tematyką. Dziś już się nie boję i to jest bardzo ważne.